Serio, dlatego masz crasha.
Chciałbyś.
Ja mam na kolektor słoneczny, czasami mi się wyłączy. Minecraft tylko.
Jest! Zabiłem ją!
Żelazny miecz jakoś jest. Mam pierwszego fraga na koncie za chwilę będę miał.
A ja mam już trzy.
Troll, Herobrine, coś tam.
Ja mam już.
Dobra, ogarnijcie się, bo ja nagrywam.
Pewnie zrobili to tak, że się nie da wypłynąć.
Szlama, ogarnij ten ryj, bo nagrywam.
Kurna. Mam do was jedną rzecz. Jak mówi starszy, młodsi siedzą cicho.
No dobra.
No.
Dobra, ja miałem z GM tak, diaksa i takie dobre item, że nie wiem.
Tak jeszcze poinformuję was tak, że mogę wam... Że wam wszystkim mogę w każdej chwili przerwać, bo ja mogę.
Dobra. Dobra, cicho.
Dobra, ja lipnąłem.
A... Nie. Crashowało. No nie. Crash mi wyskoczył.
Ej, SGJOIN 22.
Out of memory mam.
Ja nie mogę.
No, ja jestem na 22.
Out of memory kupuję.
Jakby to zapraszam.
Ja też. Jest, też jestem. To nagrywamy.
Poczekaj, frapsałę włączę.
DJ Jesus.
Za 7, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Gdzie ty jesteś? O, tam jesteś.
Nie widzę cię.
Lecimy.
O ja walę, no.
Dobra, ja uciekam stąd.
Nie.
Gdzie ty jesteś?
W dupie.
Jesteś, daj tu. Jest.
Dobra, ja zaraz będę nagrywał. Okej, ja już mogę nagrywać.
Dobra, to ja przed tobą, przed tobą.
Gdzie ty jesteś? Szlama.
Dobra, daj mu sojusz i zaraz go zabijamy, chodź.
Tu?
Powiem wam tak, to już na tym serwerze są zakazane, jeśli nie macie na pipa.
Ty jesteś... A to nie ty mnie biłeś?
Nie, to ty czasami.
Ty, pod jakim ty nikiem grasz?
Ja dam.